Ale możemy je właśnie odczytywać też indywidualnie, jako uczniowie Chrystusa. Pierwszy z tych tekstów to jest 26 werset w 14 rozdziale Ewangelii Świętego Jana, gdzie mamy napisane w ten sposób. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. I dalej w 16 rozdziale, 13 werset. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. To bardzo ciekawa obietnica, która właśnie pokazuje, na czym też polega działanie Ducha Świętego. Na pewno na tym, że będzie nas pouczał, przypominał. I to słowo przypomni tutaj ma dużo głębsze znaczenie, nie tylko w sensie takiego przypominania w sensie psychologicznym, ale też uobecniania dzieł zbawczych Boga. No i też będzie nam oznajmiał rzeczy przyszłe, jak mówi ten drugi werset. I tak jak mówiłem, odnosimy te teksty przede wszystkim do asystencji Ducha Świętego wobec Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, ale myślę, że wolno nam je odnosić także do osobistych natchnień Ducha Świętego, bo mamy świadectwo Biblii, że takie działanie Ducha też występuje. Choćby właśnie ta sytuacja z Maryją, która została jak gdyby popchnięta przez Ducha Świętego, żeby pójść do swojej krewnej Elżbiety. I takich sytuacji opisanych mamy w Biblii bardzo wiele, gdzie Duch Święty pobudza kogoś do jakiegoś działania, choć on do końca nie rozumie, po co ma coś zrobić, dlaczego to ma zrobić. W dziejach apostolskich jest na przykład bardzo dużo takich miejsc, bo to jest księga wybitnie o Duchu Świętym, taka piąta Ewangelia o Duchu Świętym, gdzie widzimy, że to Duch Święty coś każe zrobić, albo zakazuje coś zrobić, albo podpowiada, co zrobić. No, są takie ciekawe momenty. Właśnie niedawno było takie czytanie, że Duch Święty zakazywał świętemu Pawłowi iść gdzieś tam na terenie Azji Mniejszej, już nie pamiętam tych różnych krain. Albo na przykład właśnie potem śni się Macedończyk, to taka słynna scena i Paweł to odczytuje, że to jest nakaz od Ducha Świętego, żeby przeprawił się do Europy, do Macedonii. Albo na przykład z Filipem, to też na początku tego okresu wielkanocnego taka scena była, która mi się bardzo zawsze podoba, jak każe Duch Święty wyjść Filipowi na drogę, która wiodła tam, już nie pamiętam dokąd, i ma zatrzymać wóz, w którym jedzie Etiopczyk. Czyli taka scena, którą dzisiaj byśmy mogli opowiedzieć z autostopem. Apostoł Filip zatrzymuje kogoś na stopa i nagle się okazuje, że ten człowiek czyta Izajasza i go nie rozumie. I z tego się rodzi cała historia.
Więc to widzimy, że to są takie sytuacje, kiedy Duch Święty nam coś podpowiada, my nie do końca rozumiemy dlaczego, ale to jest taka intuicja, jakbyśmy powiedzieli, kobiety by tak powiedziały, że mam taką intuicję, nie? A to jest Duch Święty, nie tylko <laughs> intuicja. Po chrześcijańsku to jest Duch Święty. Ale właśnie może sobie powiemy, kiedy to nie jest intuicja, a to jest Duch Święty, bo właśnie czasami mówimy, że to intuicja. Właśnie, żeby umieć odczytywać takie natchnienia Ducha Świętego, myślę, że to jest bardzo ważne, żeby stale się modlić o umiejętność słuchania, o umiejętność otwierania się na Ducha Świętego. To jest bardzo ważne, czyli trzeba niejako uruchomić w sobie dar rady, jaki otrzymaliśmy na bierzmowaniu. My mamy takie wyposażenie. To ja już to kilka razy tu mówiłem w naszej parafii w ostatnich dniach, że po prostu traktujemy bierzmowanie w większości przypadków zupełnie <clears throat> per noga, ale Duch Święty daje nam konkretne wyposażenie do różnych sytuacji. To są właśnie owe 7 darów Ducha Świętego. Między innymi to jest dar rady. Czyli ten dar jakoś nam ma uruchomić w nas taką zdolność do tego, żebyśmy umieli w różnych sytuacjach posłuchać tej rady Ducha Świętego i odnaleźć się w tej sytuacji. Taki dar otrzymaliśmy na bierzmowaniu. Trzeba go uruchomić, trzeba o to prosić, żeby on w nas rzeczywiście działał zgodnie z obietnicą związaną z tym sakramentem. Ale to, co jest chyba najważniejsze i najbardziej niebezpieczne też trochę, kiedy mówimy o różnych natchnieniach, bo natchnienia możemy mieć różne z różnych źródeł, to jest jakaś zdolność do weryfikacji tych różnych duchowych inspiracji, czy one rzeczywiście są z Ducha Świętego. To święty Jan w swoim liście pisze, badajcie duchy. No jest bardzo ważne, żeby rozeznawać, czy to jest rzeczywiście bardzo ważna rzecz, żeby poszukać takich kryteriów, które mówią nam, czy podpowiadają, czy sprawdzają, że to rzeczywiście jest z ducha, a nie są to jakieś nasze ukryte, podświadome pomysły, pragnienia. I myślę, że trzeba tu uwzględnić równocześnie takie trzy kryteria, które w jakiś sposób weryfikują to, że dane natchnienie, dana intuicja jest rzeczywiście od Ducha Świętego. Pierwsze takie kryterium to bym określał w ten sposób, że to jest pokój wewnętrzny, związany z tą myślą, z tym pomysłem. Pokój wewnętrzny, który rodzi się w nas, mimo że widzimy, że realizacja tego pomysłu sprawia wiele trudności czy przeciwności, że wiele osób będzie uważało, że to nie jest mądre, że to nie jest do końca takie jak gdyby potrzebne nam. Więc to też jest, wydaje mi się, że to jest takie pierwsze zasadnicze kryterium.
Drugie kryterium to zgodność tej inspiracji, tego natchnienia z nauką i wolą Kościoła. To jest bardzo ważne kryterium, ponieważ ono w jakiś sposób sprawia, że ta inspiracja podlega obiektywnej ocenie. Na przykład warto, jeżeli to jest rzecz jakaś istotna, zmieniająca nasze życie, zapytać się, jeżeli odczuwamy takie natchnienie Ducha Świętego, zapytać się spowiednika czy kierownika duchowego w tej sprawie, żeby ktoś zobiektywizował to nasze odczucie, żeby on sprawdził, czy ono rzeczywiście zgodne z tym, co jest jakby takim nurtem Kościoła, że czujemy z Kościołem, że to nie jest coś, co jest rzeczywiście szukaniem samego siebie. No właśnie, i trzecie kryterium to jest też znowu taka wewnętrzna pokora polegająca na uczciwym zbadaniu, czy to nie jest jakieś ukryte szukanie samego siebie, bo takie rzeczy tak możemy odbierać czy przekazywać innym, a tak naprawdę no, trzeba sobie zdawać sprawę. Ja wiem, że to jest zawsze trudne przyznać się nam, ale każdy z nas nosi w sobie mnóstwo kompleksów, zranień i to wszystko w nas często szuka jakiegoś spełnienia. I może być tak, że jak taki ukryty kompleks się otworzy, no to będziemy myśleć, że rzeczywiście doznaliśmy jakiegoś uwolnienia i to jest inspiracja od Ducha Świętego. To trzeba sprawdzić, to trzeba naprawdę uczciwie zbadać, czy to nie jest jakieś szukanie samego siebie, dlatego że zawsze dar Ducha, czy jakaś inspiracja płynąca od Ducha, no możemy to szeroko nazwać jakimś charyzmatem, ona musi służyć i owocować dla dobra Kościoła i dla dobra innych ludzi. Zawsze to, co jest od Ducha, nie jest przede wszystkim dla mnie, ale jest dla innych. I to jest bardzo ważne kryterium. Bo jeżeli ja szukam w tym samego siebie i to nie owocuje zbytnio dla innych ludzi, to raczej to nie pochodzi od Ducha Świętego. Działanie Ducha Świętego jest takie, że ono przekracza jak gdyby właśnie nas i to, co tutaj dawałem w tych różnych przykładach. Ludzie często coś robią, czują taką inspirację, nie wiedzą jakby dlaczego. Okazuje się, że Duch Święty nas prowadzi do tego, żeby stało się jakieś dobro dla drugiego człowieka. I my tego nawet nie wiemy, nie rozumiemy na początku, że po to nas Duch Święty w taką sytuację wprowadza. I to jest bardzo istotne kryterium, że z tego ma wyrosnąć większe dobro dla Kościoła, dla innych ludzi.